Dzień dobry. Hej. O, a, tak, cześć. Czemu jesteś taka zamyślona? Dzisiaj jest dzień przywołania. Stresujesz się? Nie powiedziałabym, że się stresuję. To co cię martwi, Elli? Boję się, mamo. Ale czego? To najpiękniejsze, co może spotkać człowieka. Ja na przykład kiedyś przywołałam sobie wróżkę. Ktoś inny może przywołać dżina albo anioła. Istota, którą się przywołuje, zależy od człowieka. A co jeśli ja mam ciemną duszę i przywołam coś strasznego? I skąd ty tylko masz takie rzeczy w głowie, dziecko? Jesteś najsłodszą dziewczyną na świecie. Trafi ci się bardzo, bardzo piękna istota. Nawet się nie przejmuj. A teraz idź, bo się spóźnisz. Jestem, ojcze. Wołałeś mnie? Oj, przepraszam. Ciemny lordzie.
Azazel, możesz choć raz przyjść na czas? W przesłaniu zaznaczyłem, że to bardzo ważne spotkanie.
Byłam zajęta, tato. A więc, o co ci chodzi?
Nieznośne dziecko.
Elli, hej! Hej, Mimi. Co, ty już po wszystkim? Tak, przyzwałam sobie Pixie. Wyobrażasz to sobie? <laughs> Wow, ale śliczna. No, i ma genialną moc. Widzi, kiedy ktoś chce mi zrobić krzywdę. Masz szczęście. Teraz zawsze będziesz bezpieczna. Mhm. <laughs> Jestem na pewno mniej okrutna niż ty, tatusiu. Jabłko od jabłoni, nie?
Wiem, co zrobiłaś, Azazel. Tego ci nie wybaczę.
Ja codziennie coś robię, a ty mi zawsze wszystko wybaczałeś.
Ale nie tym razem. Wymyśliłem dla ciebie karę.
I co będzie tym razem, tatusiu? Znowu każesz mi posprzątać lochy? Albo będę zmuszona sprzątać gówno po twoich cerberach przez cały rok?
Co tam, Elli? Gotowa na swojego robaczka?
Nancy, co ty wygadujesz?
No co? Na więcej i tak nie zasługujesz. Kogo ty tam niby możesz przywołać?
Lepiej módl się, żeby tak rzeczywiście było. Bo jeśli trafi się mi ktoś potężny, długo nie pożyjesz.
O, patrzcie, ona ma ząbki. Potrafi szczekać.
Zapraszam wszystkich, wejdźcie do kręgu przywołań. Zamknijcie oczy i skupcie się.
Co? Ojcze, nie zrobisz mi tego!
Jestem diabłem. Oczywiście, że zrobię. To twoja kara, Azazel.
O ja pier...
O Boże, ki- kim ty jesteś? Wróżką, kurwa. Dzisiaj jest mój dzień przywołania. Miała do mnie przyjść jakaś wróżka albo dżin. Chyba się pomyliłaś. Jestem twoją wróżką. Dzień dobry. W- Wyglądasz absolutnie nie jak wróżka. Pozory mylą, moja droga. Chyba. A więc, skoro jestem tu na waszej ziemi dzięki mojemu tatusiowi, powiedz mi, moja droga, gdzie tu można dobrze się zabawić? Nie będziesz się bawić. Jasne, to sama se znajdę. Hej, stój, poczekaj! I po co ty za mną łazisz, co? Jesteś moją istotą. I tak w ogóle, według prawa, zawsze musisz być przy mnie, inaczej mam w dupie wasze prawa. Jestem córką diabła. Mnie wasze prawa nie dotyczą. Co? Prze- przecież mówiłeś, że jesteś wróżką. <laughs> Na ile ci wyglądam jak wróżka? Tak od jednego do dziesięciu. Hm? Na zero. Czyli jesteś córką diabła? Czyli jesteś demonem? Nie, jestem czymś znacznie gorszym. A jak masz na imię? Azazel. A ja jestem Elli. Mam to w dupie. I za co mnie to wszystko spotyka? Myślałam, że dostanę jakąś fajną wróżkę, która będzie spełniała moje marzenia albo przynajmniej mnie chroniła. A ja dostałam jakąś bezużyteczną diablicę. <laughs> Jak ty mnie nazwałaś? Słyszałaś. Wiem, prawda boli. Tak! Jestem silniejsza niż wszystkie te twoje pieprzone wróżki razem wzięte. Ta, jasne. Gdybyś miała taką moc, to na pewno byś teraz nie szukała baru, tylko robiła coś konkretnego. No to patrz. Minęło już pięć minut. I nic. Co, skończyła się twoja magia? <laughs> Poczekaj jeszcze chwilę.
Ratunku! Ratunku!
O. <laughs> Hej, poczekaj. Co się dzieje? Dlaczego wszyscy uciekają?
Tam, tam, tam ziemia się zapada. Nigdy nie widziałam takiego trzęsienia.
Ha?
Pilne wiadomości. Na całym świecie domy zapadają się pod ziemię. Asfalt pęka. Jeśli nie ustanie to w ciągu trzydziestu minut, nastąpi koniec świata.
<laughs>
Proszę, zachowajcie spokój i przytulcie swoich bliskich.
To ty zrobiłaś? Co, co ty narobiłaś? Nie, nie wierzę. Nie wierzę, po prostu ty za bardzo kochasz siebie, żeby pozwolić wszystkim umrzeć razem z tobą. Jestem córką diabła. Mnie nie da się zabić. Przestań, zatrzymaj to. No dobra, ale najpierw nazwij mnie najpotężniejszą istotą na świecie. Serio? Mhm.
Dobra, stop! Jesteś najpotężniejszą istotą, okej? Okay? Dobra, a teraz ja pójdę swoją drogą, a ty swoją. I nie łaź za mną.
Stać! Jesteś aresztowana!
Co? Dlaczego ja nie mogę użyć swojej mocy?
Bo nie jesteś przy swoim człowieku, czyli łamiesz prawo. Jeśli w ciągu godziny nie wrócisz, zostanie zniszczona. Czas się zaczął.
No i po zabawie. Co za nudny świat. <laughs> O Boże, jak weszłaś do mojego domu? Ile jeszcze idiotycznych pytań mam dzisiaj od ciebie usłyszeć, co? Wiesz co, nie mam już na ciebie czasu. Chciałaś iść swoją drogą, to proszę bardzo, idź. Nie mogę. Okazało się, że żeby mnie nie zabili, muszę zawsze być przy tobie. Ach tak. A gdzie to twoje? Jestem córką diabła i bla bla bla, nie obchodzą mnie wasze zasady. Hm? Ja kocham siebie i jeśli żeby żyć będę musiała cały czas siedzieć obok ciebie, to będę. Za to ja się nie zgadzam. Wynocha. <clears throat> Boże, nie do końca. Przecież, przecież cię wyrzuciłam, a ja nigdzie nie idę. Chciałaś istotę, to masz. To ty mnie przywołałaś i nie zamierzam zginąć przez ciebie. Jesteś nie do zniesienia. <laughs> Dzięki.
Dzień dobry. Czy to jest twoje stworzenie?
Niestety tak.
Przywróciliśmy jej mocy, ale pamiętajcie, możemy je odebrać w każdej chwili.
Czuję to. Znowu mogę wszystko. Nie pojmuję tego. Jak wy tylko możecie żyć bez mocy? Słabe stworzenia. Wiesz co? Te słabe stworzenia odebrały ci dzisiaj twoją moc. Więc może jednak nie jesteś aż taka wielka. Ach tak! To pokażę ci, jaka jestem wielka. I co? To jest to miejsce, do którego chodzisz codziennie? I po co? Po to, żeby zdobywać wiedzę. Ach, wiedza. <laughs> Wiedza daje życie, a nie to tutaj. Chodź, musimy się stąd zabierać. Nie, będę chodzić do szkoły i koniec. I teraz ty też.
Dzieci, gratuluję wszystkim zdobycia swoich stworzeń. Zgodnie z naszym regulaminem, jeśli dane stworzenie ma inteligencję nie mniejszą niż człowiek, musi uczyć się razem ze swoim człowiekiem. Dlatego witam wszystkich nowych.
<laughs>
Powiedziałam coś zabawnego? I jak masz na imię, młoda damo?
Nazywam się Azazel. I tak właściwie to mam tysiąc lat. Więc nad tym młodo bym polemizowała.
Cóż, wspaniale, przerobiliśmy nowy temat, a do tablicy pójdzie Azazel.
Jasne. Już biegnę. Za kogo wy mnie macie? Za jakiegoś głupiego człowieka czy co?
Nie waż się mówić do mnie takim tonem, młoda dama, bo ja...
A ty nie waż się mi grozić, bo ja... Jezu, co jest do cholery, Azazel? Zamroziłeś wszystkich nauczycieli w szkole. Cofnij to, bo będzie po nas. Nawet o tym nie myślę. Naprawdę myślicie, że można mnie trzymać w tej głupiej budzie i jeszcze mnie wychowywać? Jesteście dużo głupsi niż myślałam. Znów cię złapią. Wiesz co? A ty masz rację. <laughs> Jeśli zamrożę wszystkich ludzi na planecie, to wtedy nikt nie będzie mógł mnie złapać. Super. Co? Nie, czekaj! Dziękuj chociaż, że ty jedna nie jesteś w lodzie. A teraz idę. Ojcze, wiem, że ty mnie słyszysz. Chcę z tobą porozmawiać.
Czego ty ode mnie chcesz, Azazel?
Tatusiu, to najgorsza kara, którą dostałam w ciągu ostatnich tysiąca lat. Przestań, a zostanę dla ciebie wzorową córeczką diabła.
Niestety nie mogę nic zrobić.
Co? Jak to nie możesz?
Przecież nie jestem Bogiem, kochanie. Gdy człowiek przywołuje stworzenie, ono musi być z nim, dopóki człowiek nie umrze.
I co to wszystko niby znaczy?
Że twoja kara skończy się dopiero wtedy, kiedy umrze twój człowiek, ale przecież ty jesteś nieśmiertelna, więc te siedemdziesiąt lat nawet nie zauważysz.
Nienawidzę cię, tato. Jak ja to wszystko nienawidzę! Nienawidzę! Hej, hej, co ty robisz? Wyładowuję złość na lodowych figurach, a co? Przecież to są ludzie! Sama ich zamroziłaś, a teraz rozwaliłaś z pięć osób. Ach, ups, racja. Ach, trudno, bywa. Bywa? O Boże. Moje stworzenie to krwiożercza morderczyni. Ach, wy ludziska zawsze wszystko wyolbrzymiacie. Słuchaj, ja rozumiem, że ty masz problem, ale takim zachowaniem niczego nie załatwisz. Myślisz, że ja się cieszę, że trafiłaś mi się akurat ty? <laughs> Każdy by się cieszył. Jestem idealna. Niestety nie zawsze dostaje się to, czego się chce. Dobra, wracajmy do szkoły. Odmrozisz wszystkich, przeżyjemy ten dzień i pomyślimy, co dalej. No dobra. Jak wszyscy są zamrożeni, to zrobiło się tu bardzo nudno. Uff, no dobra. Teraz w końcu możemy pomyśleć, co zrobić. Dlaczego ty się tak na mnie patrzysz? <laughs> Wiesz, do czego właśnie doszłam? Będę wolna dopiero po twojej śmierci. Ale przecież ja nie muszę czekać, aż ty się zestarzejesz. Mogę cię zabić tu i teraz. Co? Nie, ty tego nie zrobisz, prawda? A niby czemu? Bo, bo w środku jesteś dobra. Po prostu przydarzyło ci się coś złego. Ach, to wszystko przez te wasze głupie filmy. Ja nie jestem ani dobra, ani zła. Po prostu zrobię wszystko, żeby osiągnąć swój cel. A potem nawet nie będę o tym pamiętała.
No i dotarłyśmy w miejsce, gdzie nikt nie chodzi. Skoro jestem twoim stworzeniem, to sama będziesz mogła wybrać powód swojej śmierci. A więc to będzie śmierć we śnie, a może zatrzymanie akcji serca, albo cegła na głowę. Co wybierasz? Wiesz co, rób co chcesz. Moje życie i tak nie ma sensu. Czyli zatrzymanie serca. Okej. Hej! Czemu nie działa? Hm. Dziwne, na tym gościu działa, a na tobie nie. <laughs> Proszę, powiedz, że go ożywiłaś. Tak, wskrzesiłam twojego bezdomnego z ulicy. Skup się, mamy poważniejsze problemy. Nie mogę cię zabić. Wiesz co, ja już idę do domu. Zgłodniałam. A ty, jak tu już wszystko ogarniasz, też przychodź. Hej, ty!
O Boże!
Nie do końca. Odpowiedz mi na jedno pytanie.
T- tak?
Nie bój się tak, nie zrobię ci krzywdy. Posłuchaj, chciałam zabić swojego człowieka, ale nie mogę. Każdego innego mogę, ale ją nie. Dlaczego?
Co, co, co ty chciałaś zrobić?
Po prostu odpowiedz mi i idź swoją drogą. Chciałam ją zabić.
Z- zgodnie z naszym prawem stworzenie nie może zabić swojego człowieka. Z- za samą próbę grozi kara śmierci.
Mhm. Czyli to znowu wszystko przez te wasze głupie prawa. Ja już mam je dość. Dla mnie będzie jedno whisky bez coli.
Magiczne stworzenie Azazel. Jesteś aresztowana.
Chyba już to przerabialiśmy. Dajcie mi przynajmniej dopić, dobra? Auć! Czemu tak szarpiecie? O co chodzi? Elli, co ty tu robisz?
Twój człowiek złożył na ciebie oficjalny donos. Próbowałeś odebrać jej życie. To najcięższe przestępstwo w naszym świecie. Za to grozi ci kara śmierci. Egzekucja odbędzie się za dwanaście godzin. O świcie. Twoje mocy już odebraliśmy.
Co? Elli, zamierzasz coś zrobić? A co niby ja mam zrobić? Na przykład ratować mnie? Halo, jestem twoim stworzeniem. Innego nie dostaniesz. I dzięki Bogu. Chciałaś mnie zabić. Dlaczego mam cię ratować? No bo ja to ja. Jestem po prostu sobą, ale ty jesteś lepsza ode mnie. <laughs> Jesteś dobra. Ach, i po co wam diabłom pokazują te bzdury? Ja nie jestem ani dobra, ani zła.
Hej ty, czarnooko wiedźmo, za co cię tu wsadzili?
Słucham? Jak śmiesz? No tak, nie mam mocy. Kurde.
Więc opowiesz mi, kim jesteś, co?
A co ci do tego?
Och, jaka agresywna. Na ile cię tu zamknęli? Na dziesięć dni?
Na egzekucję.
O, to, to współczuję.
O, Elli, przyszłaś mnie ratować. <laughs> Co? Przyszłam wcześniej, żeby upewnić się, że na pewno cię wykończą dzisiaj. Kiedy ty się stałaś taka wredna? Aż mi przykro się robi. Leżałam dzisiaj w nocy i myślałam o wszystkim. O twoich słowach, o pojawieniu się. Nawet do mnie nie docierało. Jakie z ciebie zło. Przecież jesteś córką diabła. Twoje miejsce jest w piekle. Chętnie bym tam wróciła. Ale jeśli mnie zaraz zabiją, to już nigdy nie wrócę do domu. A to już akurat nie mój problem.
No, wynocha.
Ja przecież jeszcze mam dziesięć minut.
Im szybciej zaczniemy, tym szybciej skończymy. Wszyscy mamy cię już tu dość.
O, mój drogi, jeszcze za to odpowiesz.
I co mi zrobisz? Za dziesięć minut już cię nie będzie.
Stworzenie Azazel za próbę zabicia swojego człowieka. Czeka cię egzekucja. Ostatnie życzenie?
Czy, czy ja mogę się pomodlić?
Wiara jest dla nas święta. Spełnimy twoją prośbę. Uwolnić jej ręce.
Co? Modlitwa? Coś tu nie gra. Ona by nigdy tego nie zrobiła. Czekajcie, nie pozwólcie jej!
Czego ty chcesz, Azazel?
Mamusiu, jak dobrze, że ty wciąż potrafisz zatrzymywać czas.
A więc po tysiącu lat wzywasz mnie tylko po to, żeby mnie użyć?
Ale jeśli odejdziesz, to naprawdę mnie zabiją.
I co z tego?
<laughs> Bo jestem twoją córką. Wiem, że mnie kochasz i nie pozwolę, żeby to zrobili.
Mała manipulantka. No i jaki masz plan? I tak zaraz zniknę, a one cię znajdą.
Nie znajdą, jeśli wymarzysz im pamięć. <laughs>
Co? Przecież wiesz, że to jest zabronione.
Ale po co masz dar, którego nie możesz używać? Bez sensu. Co ci niby zrobią za to? Hm? Wiedziałam, ja wiedziałam, że wyskoczysz z czymś takim. Elli, czemu ty? Na nią nic nie działa. No tak, zapewne moce mojej rodziny są rozpoznawalne jak moje. I na ciebie nic nie działa, bo jesteś moim człowiekiem. Ach, nieważne.
Kto to jest? Jakaś łachudra?
Jak śmiesz? Widać po tobie, że już nie jesteś z piekła. Już rozumiem, po kim Azazel ma taki charakter. To ty jeszcze mojego tatusia nie poznałeś, kochanieńka. Wiesz co? Wracaj natychmiast i przyjmij swoją śmierć z honorem. Mam tam wrócić i odważnie zginąć, tak? <laughs> Nie, dzięki, nie skorzystam. W takim razie ja cię zmuszę do tego. Proszę cię, jesteś jak mała pchła.
No już, mamo, po prostu wymaż wszystkim pamięć i skończymy z tym.
Dobrze, już.
Stop! Nie wolno ci tego zrobić. Twoją córkę chciano zabić nie bez powodu. Próbowała mnie zamordować. I zabiła już z dziesięć osób. Jest niebezpieczna.
To prawda?
W pewnym sensie, ale wypraszam sobie. Zabiłam dwadzieścia osób, a nie dziesięć.
Jesteś tego dumna. Ja ci...
Mamo, nie pouczaj mnie. Ty odeszłeś od diabła do jakiegoś anioła. A teraz udajesz świętą? Serio?
Zamilcz.
To co, zrobisz to czy nie?
Tak, zrobię coś nawet o wiele lepszego dla ciebie, Azazel.
Mamo, co ty zrobiłaś?
Przepraszam. Jesteś dzieckiem piekła. Ona uciekła! Łapać ją! Tam jest! Azazel, stać! Mieliśmy dla ciebie szybką śmierć, ale... Ale teraz będziemy cię torturować.
A on to kto?
Nie dotykajcie mojej córki.
Tatusiu! I cała rodzinka w komplecie. <laughs> Dawno się nie zbieraliśmy razem. Ach, poznajcie diabła we własnej personie.
Co? Diabeł na ziemi? To, to koniec świata!
Wy wszyscy macie jakąś obsesję na punkcie mrożenia ludzi? Co za rodzinka.
A czemu ty...
To mój człowiek, tato. Moce mojej rodziny na nią nie działają. Ignoruj to. Dlaczego wy to zrobiliście? Wasza córka powinna ponieść konsekwencje.
Jaka by nie była, to moja córka. Nie pozwolę jej zginąć.
Jakie to urocze. Wzruszyłam się.
Dobra, żegnam was.
Co, mamusiu? Aniołek czeka, co?
Milcz. To ostatni raz, kiedy ci pomagałam, Azazel.
Wielka szkoda. <laughs> A więc, tatusiu, co im zrobimy? Zniewolimy ich? Pomęczymy? Skazimy cały świat?
Nic. Nic im nie zrobimy.
Słucham?
Oni są niewinni. Wymażę wszystkim pamięć i oddam ci moce.
A potem wracamy do domu, prawda? Wreszcie.
Nie, Azazel, ty zostajesz.
Co? Co?
Dopóki twój człowiek żyje, jesteś jej stworzeniem. Powiedziałem, co powiedziałem.
Proszę, zabierzcie ją. Ja naprawdę nie potrzebuję takiego stworzenia.
To nie zależy ode mnie. Obie nie macie wyboru. Oddałem ci moce.
<laughs> Nareszcie.
I zabezpieczyłem je tak, żeby nikt ci ich nie odebrał. Ale to nie znaczy, że masz robić głupoty. W każdej chwili mogę cofnąć wszystko, jasne?
Jasne.
Odchodzę. Rada dla was. Zaakceptujcie się nawzajem. Innej opcji nie ma. A poza tym, czuję, że w Elli jest bardzo dużo ciemności. A więc może jednak się dogadacie.
Naprawdę? Nawet nie zauważyłam.
Hm. I co? Znów mamy chodzić do twojej durnej szkoły? Tak. Ty to jednak masz coś złego w sobie. Udajesz aniołka, ale wcale nim nie jesteś. Ja... ja nie mogę być taka jak ty. W przeciwnym razie trafię do piekła. I co w tym złego? Bądź sobą, kochanie. Spróbuj przynajmniej.
Hej, głupia, znowu przyszłaś ze swoim potworem? Dwa przegrywy.
Elli, mogę się na nich odegrać. Tylko powiedz słowo. My... my nie możemy tacy być. I co, tak do końca życia będziesz pozwalała im siebie wyzywać? Ja wolę im jeden raz pokazać. Wtedy zaczynają mnie szanować. Powiedz tylko słowo, a załatwię to.
Ależ ty jesteś brzydka, Elli.
No dobra. Tak. Zgadzam się. No, i to inna sprawa.
Hej, co, co ty robisz?
No i proszę. Twoje stworzenie to córka diabła. W końcu wszyscy poznają naszą siłę. Wczoraj nauczyłam rozumu tego debila. Już nigdy nie będzie cię wyzywał. Co ty mu zrobiłeś? Nie przyszedł dzisiaj do szkoły. Nieważne. Ale on żyje. Tego wystarczy. Uff.
Elli, cześć. Jak się czujesz? O, pani wielka Azazel. Czegoś pani potrzeba?
Szklankę wody. Z cytryną.
A, a dla ciebie, Elli?
A, niczego. Czyli co? Teraz moi koledzy z klasy są naszymi sługami? Fajnie, nie? Jeśli chcesz, to całe miasto będzie nam służyć. Nie, nie, na razie wystarczy. Hej, Patryk, zmiana planów. Dla mnie też będzie jedna woda z cytryną. Moja dziewczyna. Elli, kolacja! O Boże, kto to? To moje stworzenie, mamo. To jest ta sama diablica, która chciała cię zabić? Dobry wieczór, pani mama Elli. Teraz my z Elli jesteśmy jak dwie krople wody. Proszę się nie martwić. No dobrze. To co chcecie na kolację? Barana. Żywego. <laughs> Żartuję. Ja uwielbiam coś słodkiego. Zjadłbym czekoladę. <laughs>
Elli i Azazel, za sprawdzian macie dwóje.
Że co? Przecież, przecież my się uczyłyśmy.
To znaczy, że słabo się uczyłyście.
Hej, Azazel, możesz zrobić nam zamiast dwójek piątki. Już myślałam, że nigdy mnie o to nie poprosisz.
Elli i Azazel, macie piątkę. To najlepsza praca w klasie. Gratulacje, dziewczyny.
<laughs> Hej, Azazel, może dzisiaj zalejemy kolejne miasto? Mam takie wrażenie, że ostatnio nas mniej się boją. Po co mamy niszczyć miasta bez powodu? Żeby nas szanowali? Już nas szanują. Ostatnio zrobiłaś się jakaś miękka. Co jest z tobą nie tak? Miękka? <laughs> Ja nigdy taka nie byłam. Ale zawsze starałam się być rozsądna. Jaki sens jest topić miasta ludzi, którzy nic o nas nie wiedzą? To już ty przesadzasz, Elli. Jesteś moim stworzeniem. Masz się mnie słuchać. Ale nie jestem twoją niewolnicą, Elli. Jeśli chcesz, to mogę zamrozić twoją matkę i ją rozbić, żeby ci przypomnieć, kto tu rządzi. Dobra, zaleję ci te twoje głupie miasto. Tylko daj mi spokój.
Nie, ty nie zrobisz tego.
A ty to kto?
Posłaniec Boga. I muszę z tobą porozmawiać, Azazel.
A... I czego niby chce ode mnie Bóg?
Sama nie wierzę, że to mówię. Możesz zostać aniołem. Zobaczyli w tobie światło.
<laughs> Nie wiem w jakim miejscu, ale okej.
Czeka cię próba. Jeśli ją przejdziesz, zostaniesz aniołem.
Co? I po co ci to wszystko? Po prostu go zamroź i idziemy. Mamy bardzo dużo spraw do załatwienia. Nie, nie zrobię tego. <laughs> Czyli co? Ty cały czas udawałaś złą, tak? Jestem córką diabła, bla, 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 jestem taka zła. A tak naprawdę w środku od zawsze marzyłaś zostać aniołem. <laughs> Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś siebie? <laughs> Co się z tobą stało, Elli? Ty mnie taką zrobiłaś, Azazel. Nie, ty zawsze taka byłaś. Ojcze, dobrze, że to słyszałeś.
Nie zamierzam brać cię tu z powrotem, Azazel. Musiałaś już to zrozumieć.
Nie o to mi chodzi. Chciałam powiedzieć, że moje życie wkrótce się zmieni.
Jak niby?
Ja zostanę aniołem.
<laughs> Że co? Chyba bredzisz.
Będę poddana próbie. Jeśli ją przejdę, zostanę aniołem.
Nie rozśmieszaj mnie. Jesteś najgorszą i najbardziej okrutną z moich dzieci.
Widzisz, nawet dla takiego demona jak ja jest nadzieja.
Nie pozwolę ci, żebyś mnie kolejny raz kompromitowała. Nigdy.
Co ty zrobiłeś?
Przywróciłem ludziom pamięć. Przecież złamałaś prawo i masz być stracona. Niech już lepiej moja córka zginie, niż ma zostać aniołkiem i hańbą mojego rodu.
Nie.
Azazel, jesteś aresztowana. Twoja egzekucja odbędzie się za trzydzieści minut.
Wiesz co, twój tata dobrze zrobił. Jak na diabła. Elli, twoja dusza jest zbyt mroczna. Nawet dla mnie.
Ja już, ja już nie chcę być twoim stworzeniem. To, co? Jak ty to zrobiłaś? Zrobiłam co? Nie jesteś już moim stworzeniem. Jakimś cudem odwiązałaś się ode mnie. Dzięki Bogu. Przynajmniej umrę, nie mając nic wspólnego z tobą. I co, nawet nic nie odwalisz? Nie. Mam dość. Po prostu przyjmę swój los. Co, co się dzieje? Co jest? Co? Niemożliwe.